Cześć wszystkim, Papa's Bakeria To Go, odcinek trzydzieści siedem. Mamy dzisiaj do wyboru zamówienia specjalne, nie? I jednym z nich jest e, S'mores P, które jest nowe i możemy się o nie pokusić. Dobra, tutaj mamy prezenty dwa, Akari i kapitanka Cory. Tutaj nakleje, naklejeczki są takie. Teraz kapitanka Cory. Obecnym holidayem jest Bavaria Fest, jak tak dobrze zauważyłem. Tak, Bavaria Fest? Nie, Easter. Bavaria Fest to w ogóle chyba nie występuje w tej... No, w Bakery to Go. Nie, no nie występuje. Jest tu Easter. Dobra. I tak. Ostatnio zrobiliśmy tę naklejkę z gumami, nie? W ogóle widzę, że mam tutaj farbę nieużytą na Easter, więc ją używamy. A Easter to się w ogóle dopiero zaczyna. I czy w ogóle się opłaca jakby robić naklejkę jeszcze, naklej, naklejki jakieś? Jest trzydziesty siódmy dzień. Tutaj są jeszcze takie naklejki jak e, ubieranie, nie? osiemdziesiąta druga, trzecia i trzydziesta ósma. Mogę w sumie się pokusić o to, żeby ją zrobić dzisiaj, albo po prostu jeszcze przez ten holiday uzbierać kasę i wtedy ją zrobić. Zaraz obczaimy, co lepsze. Tutaj są naklejki dla Cherisy, Julep i Rico. Dla Julep i dla Cherisy jest jakiś tam dodatek do... Jeszcze jest zmiana jakby zamówienia, czyli zrobienie po swojemu, a dla Rico jest kompletnie inne zamówienie specjalne. Dobra, to ja w takim razie tutaj mogę jakieś bluzki kupić, bo widzę, że czterdzieści pięć kosztują, może kupię. No, jak będę kupował naj, najtańsze rzeczy, to będę w stanie kupić wszystko w dwóch kolorach. Tak mi się wydaje. Tylko najtańsze muszą być, nie? Czyli nie czterdzieści pięć, tylko takie tańsze.
Dobra, więc tak, będą niebieskie i różowe kolorki. Tutaj za dwadzieścia pięć, no lepszych spodni nie trzeba, mogą być te. Okej, osiem rzeczy kupione, więc jeszcze kilka innych naklejek się zrobi. Tutaj tą krótszą. Nie, tańszych nie ma, za pięćdziesiąt są tylko. Więc niebieskie raz i różowe dwa. Tak, bo tutaj myślałem, że to kupuję, ale ja kupuję to obok, okej. Tutaj czapeczka. Za czterdziestkę mogę wziąć, więc tak, tu jest różowe. Hmm. W ogóle to jest ciekawe, że nie ma jakby zadania, żeby tych te osoby, które pracują w donaterii, tutaj obsłużyć z tą czapką. Więc tak, kupujemy to, zmieniamy kolorek i kupujemy jeszcze raz. Butki za pięćdziesiątkę są, ok. No i w ogóle pasują te, więc bierzemy różowe oraz niebieskie. Teraz plecaczki za siedemdziesiąt. To już trochę drogo. Hmm. Okularów najwyżej nie kupię, bo one chyba nie są wymagane pod te naklejki. siedemdziesiąt, czyli tak. Jeden. Oj, oj, oj. I chyba to też nie jest potrzebne, więc zobaczymy. Jak będzie potrzebne, to się najwyżej kasę uzbiera i się dokupi. Będzie przynajmniej jakaś naklejka kolejna zrobiona. Tyle, że już nie mam kasy. Okej, wydałem to, co mogłem. Yy, teraz tu. Możemy to jakoś pos-, tak, możemy holidayami posegregować. Tutaj wszystko z przodu. Okej, jeden na naklejka zrobiona. I pasek tu nie był wymagany, bardzo dobrze. O! Okej, tutaj już nic nie zrobię. W ogóle jakie tu miałem? Aha, niebieskie, dobra. To teraz różowe. Sprawdziłem tylko, czy dobrze jakby powybierałem te ubrania. O. A i pasek. Hmm. No dobra, czyli jak się okazuje, trzeba jeszcze do, dokupić te tutaj dwa, dwa ubranka.
Więc jeszcze kasę będzie trzeba jakąś uzbierać. Ewentualnie do, do końca holiday'a się kasę uzbiera i tą naklejkę jeszcze raz się powtórzy. No chyba że chodzi o to, że czapki są jakby mało, różn-, mało się różnią w kolorkach. Nie jest różowy, niebieski, tylko trzeba podokupywać to, co tam jest do kupienia. S'mores Pi wziąłem na dzisiaj, a więc zostajemy z tym, co jest najnowszym zamówieniem specjalnym. Jest Kletus, są wafle i coś jeszcze? Tak, y, żelki na Easter. Easter się dzisiaj zaczyna i mamy nasze, no nasz, chociaż jesteśmy ubrani na Easter, nie? Niebieski i różowy kolorek. Mm. Dobra. Jak tam nasz Kletusie, co zamawiasz? Dobra. I teraz tak, bierzemy cukiereczki, spróbujemy nie przestrzelić. Pianki. I w ogóle tutaj dobrze jest znaleźć jakby środeczki na te kratki, nie? Bo w innych papasach to działa. No tutaj też widzę, że są kropeczki, więc warto nimi się posługiwać. No, na przykład w Burgerii czy w Moczari i Klukiri używamy jakby tej taktyki na wyszukiwanie, no, poprzez kropki środeczków. I można, może tutaj w tej bakery też się uda to jakoś zastosować. Tutaj akurat nie trzeba, chociaż można. Można jakby wyrobić, czy no tutaj miejsce rozpoczęcia roz-, nakładania tego sezamu może mieć znaczenie. E, bita śmietana. Okej. No, wiki. O, jeszcze raz.
Ok, i serniczek. Dawaj tu. Śmietana. Powinno być ok. Teraz tu. Mamy rank dwudziesty pierwszy, a więc jak teraz nie będzie Small S P, to już dwa następne będą. No, Penny lubi Easter. I widać to po cukiereczkach. Truskawki. Jak się machnę z tymi tutaj składnikami, no to tutaj mogę już tego nie wyczaić. Hmm. Czyżby to działało? Dobra. Mm, dobra, już wiem, o co chodzi, bo wziąłem bitą śmietanę z tego zamówienia. A to jest zamówienie pierwsze, czyli trzeba... No. Trzeba Small S P porobić. Yy, no. Bez perfekta to zamówienie zrobić, bo z bitą śmietaną, której w zamówieniu nie ma. Ok, z kropkami. Dobra, drugiej teraz zrobimy też Small S P. Póki nie ma osoby szóstej, która będzie telefonicznie zamawiać. Hmm. Teraz tu. No, Kletusie, bita śmietana ci się wkradła. A tak to chyba wszędzie ładnie. Mm, przynajmniej widać to po punkcikach.
Ok, mamy Karla. Nie straciłem jeszcze setki za build, więc za, za czekanie. No za build w sumie też nie straciłem. Ale za top już dwa razy. Wafle. Okej. Orzeszki potem. Już jest y, closer. Dwa ciasta w jednym momencie. Mamy whiffa. Cukiereczki, ok. Ostatnie ciasto, które muszę dzisiaj zrobić. Tego dnia dwudziestego, trzydziestego siódmego. Cukiereczek jeszcze raz. I bardzo dobrze, że mo- mogę się jakby nakierować tym czwartym zamówieniem na środeczek tej, no, tego czegoś, co nakładamy. Ok. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo akurat w tej bakery nigdy nie wiem, jak jest perfekcyjnie, jak nie jest. Tutaj perfekcyjnie nie jest. Dobra, bierz. Nakładaj. Tutaj trochę przyspieszymy. Póki się, ok, już słychać, że się nie nakłada, to mogę robić dalej. Czyli wafle. Ok. Słychać, że się nie nakłada, to mogę to wydać. Do peny jest chociaż ten jeden perfekt. Gdzie to kółeczko się znajduje? To kółeczko się jakby znajduje w połowie tego czerwonego i niebieskiego i białego pola. Ok. Bierz to. Tu jest jeszcze bita śmietana czekoladowa potem.
Bita, bita śmietana nigdy nie jest wewnątrz ciasta, zawsze jest na zewnątrz. No złe. Okej, tu nie wyszło. Ciekawe, czy to chodzi o czekoladę, czy o coś innego. Biała czekolada. Jest za duże to kółko chyba na środku. Okej, widzę, że w sumie tego top to nie idzie jakoś wypracować, to samo musi wyjść. To nie jest tak, że raz zrobić lepiej. Tutaj nie ma żadnego punktu, który można, przynajmniej jeszcze go nie widzę, który można się pokierować, aby zrobić ładne perfekty. Zrobiliśmy jeden perfekt, a inne, no już nie wyszło. Został nam whiff do obsłużenia. I w sumie, on jest w sumie drugą osobą, która zamawia coś więcej niż tylko yy, posypeczki czy bita śmietana. Bo nikt wcześniej nie zamawiał. Oprócz yy, Kletusa niczego do nakładania. W liczbie osiem. Bo zawsze były albo, albo posypki, albo jakieś polewy. I przynajmniej building udał się na setkę. Topping już wyszedł na setkę tylko raz. trzydziesty siódmy dzień skończony, a teraz czas na gierkę. A w co gramy? W szóstym tygodniu gramy... Znaczy to jest szósty tydzień, tak? I tutaj gramy w Passion Flame. Mamy kask z klatką i dobra. Mhm. Buty te. I pięknie. Nie spisywałem sobie w głowie, co tam ma, tylko po prostu yy, że nie, nie, nie spisywałem, po prostu yy, nie wymieniałem, nie wymieniałem tego, tylko sobie tam zakodowałem w główce, co, jakie ma ubrania i wybrałem te właściwe. Dobra, Malo Master to jest tytuł ranka. Nie udało się jeszcze dzisiaj wbić dwudziestego drugiego, bo punktów za dużo mieliśmy do zdobycia. To było niewykonalne, żeby te wszystkie punkty dzisiaj zdobyć.
W następnym dniu już sobie te punkty, no, raczej zdobędziemy i będzie rank dwudziesty drugi. Do zobaczenia, cześć!